Leon czternasty w akcji. To był hiperbogaty tydzień. Tylko w Meridiana Media będzie zatem o wizycie Leona czternastego u prezydenta Włoch, o spotkaniu z Romami, o wizycie F A O, o polskim koniu krwi arabskiej, którego otrzymał w darze papież, i o wycieczce papieża nad morze na żaglowiec Piękna Nadzieja. Papież złożył wizytę państwową prezydentowi Republiki Włoch Sergiowi Mattarelli w Pałacu Kwirynalskim. Leon czternasty powraca do rozbudowanego protokołu po tym, jak papież Franciszek go upraszczał. Franciszkowi zarzucano przez to dekonstrukcję symboli. On zaś uważał, że papiestwo ma być blisko ludu. Tyle, że niektórzy odbierali to tak. Przywódca, rezygnując z symboli, pokazuje, że jest wyżej, a do ludu musi się zniżyć. Przytaczam komentarze, ale sama nie zajmuję stanowiska, pozostawiając to każdemu z Państwa. Tym razem nie zrezygnowano z eskorty kirasjerów. Sam Leon czternasty skorzystał z tak zwanego stroju chórowego, na który składa się między innymi mucet i stuła, co podkreśla, że posiada władzę polityczną, ale prowadzi ją w imię Ewangelii. Leon czternasty przywdziewa strój chórowy, kiedy spotyka się z głowami państw, ale tylko wtedy, kiedy są to katolicy. Czerwony strój papieża nawiązuje do insygniów Cesarstwa Rzymskiego przekazanych przez cesarza Konstantyna Wielkiego, który uczynił katolicyzm religią państwową cesarstwa. Symbolizuje to przejście od imperium władzy do imperium miłości i daru życia. Jak podkreśla się w Rzymie, procesja prezydencka powinna przejść przez łuk dzwonów, to jest po lewej stronie Bazyliki Świętego Piotra, patrząc na nią. Wszystkiemu towarzyszyć powinny przemówienia i spotkanie prezydenta z dyplomatami akredytowanymi przy Watykanie. No ale z tego zrezygnowano, by nie zakłócać pobytu wiernych i turystów na placu Świętego Piotra, no, czyli dokładniej odbywało się wszystko na granicy obu państw. A zatem symbolice przywrócono znaczenie. W efekcie, tak jak zapowiadał w swoim pierwszym wystąpieniu do wiernych, papież Leon czternasty zrezygnował z osoby papieża na pierwszym miejscu, oddając główne miejsce właśnie symbolice. Przemawiając na Kwirynale, Leon czternasty zaapelował do Włochów, by nie dali się uwieść modelowi życia, który daje tylko pozory wolności, a w efekcie uzależnia od aktualnych mód. Papież uznaje te mody za formę kontroli. Wspomniał też o tendencji niedoceniania pewnych modeli życia i pewnych wartości, które ukształtowały tożsamość kulturową, a nawet tendencji wymazania znaczenia tej tożsamości i owych schematów. Z drugiej strony we Włoszech, kraju migracji i to przecież przez stulecia, Leon czternasty wspomniał, że imigranci winni zintegrować się z wartościami i tradycjami tutejszego, europejskiego i włoskiego społeczeństwa.
Radici sono in questo paese. Certamente il suo amore per la terra e il popolo italiano ha trovato in quei giorni una risposta toccante e calorosa che si è manifestata anche nel grande ed accorto impegno compiuto durante il successivo conclave per
Zwracając uwagę na wielki spadek urodzeń, zaapelował o promowanie rodziny.
Ojciec, matka, syn, córka, dziadek, babcia to w tradycji włoskiej słowa, które w naturalny sposób wyrażają i budzą uczucia miłości, szacunku i oddania, czasem heroicznego dla dobra rodziny, a tym samym całego społeczeństwa, powiedział Leon czternasty.
Eu de mic când m-am născut, când m-am născut.
Nie zabrakło też zaskoczeń podczas spotkania, ale już z Romami, Sinti i Caminanti. Sinti to jedna z grup romskich, przy czym z Indii powędrowali do Europy Zachodniej, w tę właśnie zachodnią część, a Romowe do Europy Wschodniej i Środkowej. Caminanti to koczownicza, bliska Romom grupa etniczna zamieszkująca Sycylię. Zgromadzeni w auli Pawła szóstego Romowie Sinti i Caminanti przyjechali z kilkudziesięciu krajów świata. Cóż to za bogactwo kultury, cóż za różnorodność. Znawcy mogli rozpoznać, skąd pochodzą, po muzyce, którą grali. Ona była właściwie inna, a niby taka sama. Tak jak w przypadku andaluzyjskiego flamenco. Na bałkańskie korzenie grających, śpiewających i tańczących wskazywała inna muzyka, no znana nam choćby z płyt Bregovicia. Papież, wszedłszy do auli, przywitał się z przybyłymi w języku romskim, mówiąc: Pan z wami.
Odelsi Tumenza, il Signore sia con voi.
W katechezie mówił, że tak zwane społeczeństwa postępowe, w cudzysłowie, konsekwentnie Romów odrzucały i umieszczały na marginesach miast, na marginesach praw, na marginesach edukacji i kultury, chociaż ja pamiętam inną sytuację w Polsce, kiedy na koloniach letnich odwiedzaliśmy obóz romski.
Siete venuti a Roma.
Pamiętam zdziwienie z ich sposobem życia, jakże innym niż ten, do którego byliśmy przyzwyczajeni, mieszkając wygodnie w miastach, w Warszawie i innych miastach. No i byliśmy zaskoczeni też tymi wszystkimi kolorami. Myślę, że może mniej było w zorganizowaniu tej wizyty inwencji wychowawców, a więcej być może realizacji jakiegoś programu integracji. No cóż, wracając do auli, pośród oklasków i okrzyków czworo uczestników, w tym dwoje dzieci, zadało Leonowi czternastemu pytania. Pierwsze dotyczyło przyjaźni z Jezusem, drugie poruszyło kwestię wojny i pokoju. Papież wezwał do przezwyciężania uprzedzeń, dając przykład. Kiedy dzieci widzą inne dziecko, chcą się bawić, chcą zobaczyć, jak się zaprzyjaźnić, nie przejmują się różnorodnością, to słowa papieża. Mówią, możemy razem się bawić, możemy żyć razem w pokoju. To my, dorośli, zaczynamy mówić, ale on jest taki, ona jest taka, ta kultura, ten naród, ta religia, to są różne rzeczy. No i zaczynamy dokonywać pewnych podziałów, pewnych osądów. To był cytat taki przybliżony z papieża Leona czternastego.
Volevano applaudire perché nella stampa Dice che io sono romanista, ma benvenuti.
Ubiegły tydzień wyraźnie pokazał, że papież chętnie wypowiada się płynnie przechodząc z jednego języka na inny. Dotyczy to wystąpień tych bardziej oficjalnych, przygotowywanych wcześniej, jak i tych w formie dialogu. Najczęściej papież wypowiada się po włosku, ale też duże fragmenty jego wypowiedzi, jeśli wie, że spora liczba gości, to osoby posługujące się danym językiem są w języku angielskim czy też hiszpańskim.
Y accesible para todos.
Nie są to odczytywane z kartki dwa, trzy krótkie zdania.
Solo uniendo nuestras manos podremos construir un futuro digno en el cual la seguridad alimentaria se reafirme como un derecho.
To znacznie przybliża postać papieża do ludzi. Odnosi się wrażenie, że ci, te osoby, które przybywają, że nie mają do czynienia z kimś, kto żyje w jak, jakiejś, jak to się dzisiaj chętnie mówi, informacyjnej bańce. Spotkałam się z określeniem, że takie swobodne wypowiedzi, na przykład odpowiedzi papieża na pytania oczekujących go przed willą w CastelGandolfo dziennikarzy, ujmują mu godności. No, jeśli szacunek zdobywa się strachem czy odgrodzeniem tych, którzy potem mają przekazać światu swoje zawodowe świadectwo, no to ja się z tym nie zgadzam, bo uważam, że szacunek, a czasem nawet i podziw zdobywa się zupełnie inaczej, jeśli ma być on szczery, właśnie poprzez dojście do wysokiej pozycji, czy też najwyższej, no a potem poprzez słowa i działania. Nie wiem, jak to się rozwinie, ale mam informację, że dziennikarze będą musieli zapisywać się, by mieć możliwość zadania pytania, tak samo jak to odbywa się w samolotach papieskich, kiedy jest konferencja prasowa dla dziennikarzy. No cóż, ta praktyka nie wydaje mi się najlepsza, bo to, że papież odpowiada na to pytanie, nie chcę czy wolę nie odpowiadać, świadczy o tym, że na przykład toczą się rozmowy w danej sprawie i wygłoszenie stanowiska Watykanu nie jest wskazane, albo też toczy się proces i podobnie yy, papież nie chce wypowiadać się, albo po prostu papież nie posiada wystarczającej wiedzy na, na dany temat, no i nie wstydzi się, nie ma problemu z tym, żeby właśnie to powiedzieć. Przejdźmy do kolejnego wydarzenia sprzed kilku dni. Papież odwiedził Ostię, miejscowość nadmorską położoną około mniej więcej jakieś trzydzieści kilometrów od Rzymu. Tam wszedł na niewielki żaglowiec BelEspoir, czyli to jest taka piękna nadzieja. Spotkał się na nim z międzynarodową młodzieżą, w tym były osoby też z Palestyny. Ta młodzież uczestniczyła w rejsie M E D dwadzieścia pięć, którego celem było budowanie pokoju między przedstawicielami różnych krajów Morza Śródziemnego. Papież podkreślił, że dziś świat potrzebuje bardziej niż słów, znaków i wyrażeń dających nadzieję. Podkreślił też rolę dialogu. I tutaj cytat: jak ważne jest, aby nauczyć się ze sobą rozmawiać, usiąść, uczyć się słuchać, wyrażać swoje idee i wartości oraz okazywać sobie wzajemny szacunek, aby inni czuli się naprawdę wysłuchani.
Papież wyraził też pewność, że skoro na tak małym statku żyje tak wiele osób, to trzeba nauczyć się żyć ze sobą przede wszystkim. Trzeba szanować się nawzajem i rozwiązywać trudności. I to jest pierwszy krok. Tu powołał się na słowa świętego Augustyna, który właśnie w Ostii przed wiekami powiedział, że zmieniać świat należy rozpoczynając od samego siebie. To rejsowe doświadczenie z kolei, zdaniem papieża, będzie pomagać młodym w szerzeniu dialogu i przyszłości, no i budowaniu pokoju. Po słowach powitania papież wszedł na pokład i po rozmowach, czy też w trakcie tych rozmów jeszcze, nawiązał do misyjności rejsu. Zdradził, że jego doświadczenie misyjne otworzyło jemu serce, a także umysł na to, by zrozumieć, że zmienić świata na lepsze, no co jest przecież marzeniem każdego młodego pokolenia, nie da się bez współpracy. Dał tu za przykład zjawisko głodu jako wielkiego wyzwania i wyraził przekonanie, że dzięki technologii i zdolności produkcyjnej, jaką mamy dziś na świecie, nikt nie powinien cierpieć z głodu.
Some water I brought up. Shall I put a can there in case I get the speed?
O głodzie Leon czternasty mówił w wystąpieniu na osiemdziesięciolecie F A O, O N Z-owskiej Organizacji do Spraw Żywności i Rolnictwa, która ma siedzibę właśnie w Rzymie, a którą papież odwiedził. Przytoczmy kilka określeń z papieskiego wystąpienia, takie, które na mnie wywarło ogromne wrażenie, uświadamiając mi, że tak właśnie jest, tak wygląda prawda, to jest to, że, jak powiedział papież, głód bywa dziś już traktowany jako coś w rodzaju muzyki w tle, do której przyzwyczailiśmy się, jako do problemu, którego po prostu nie da się rozwiązać. Zbiorową porażką Leon czternasty nazwał fakt, że tak wielu umiera z wygłodzenia. sześćset siedemdziesiąt trzy miliony ludzi na świecie kładzie się spać bez jedzenia, powiedział papież, a kolejne dwa miliardy trzysta milionów nie może sobie pozwolić na odpowiednie odżywianie.
Señor director general, distinguidas autoridades, audiencias, señoras y señores, permítanme ante todo en unidad de las Naciones Unidas, condenó unánimemente este ataque, reconociendo la conexión entre conflictos armados e inseguridad alimentaria.
W siedzibie F A O papież stanowczo sprzeciwił się wykorzystywaniu głodu jako broni w konfliktach, ubolewając nad tym, że nie uznano nadal wywoływania głodu i uniemożliwienia dostępu do żywności za zbrodnię wojenną. Podkreślił też, że utrzymujący się głód neguje godność ludzką i nie wystarcza w walce z głodem, nie wystarczą w walce z głodem same deklaracje, same hasła czy umieszczenie kwestii likwidacji głodu na świecie w planach pięcioletnich, jak to ma miejsce w organizacjach. Różnorodny ten nasz odcinek, obejmujący zaledwie tydzień pracy papieża Leona czternastego, no i oczywiście tylko część z jego zajęć. Na koniec to, co wywołało szczery uśmiech na twarzach milionów, a naszym sercom także jest to bardzo bliskie.
Podarunek dla Leona czternastego z Polski. Biały koń, który trafi ostatecznie do CastelGandolfo, podarowano papieżowi, którego wcześniejsze zdjęcia na koniu właśnie z Peru obiegły świat na początku pontyfikatu, kiedy chcieliśmy dowiedzieć się wszystkiego o Robercie Prevoście.
Jak zobaczyłem Ojca Świętego w Peru na koniu,
Quando ha visto lei in Peru sul cavallo, ha detto.
podjąłem decyzję od razu.
Papież potem wyjaśniał, że tam w Peru nie został uchwycony okiem aparatu fotograficznego, kiedy oddawał się rozrywce jazdy konnej, ale w czasie przemieszczania się z wioski do wioski, bo koń stanowi w pewnych miejscach jedyny czy też najlepszy środek transportu. Właściciel białego konia, Protona krwi arabskiej, właśnie nawiązując do owego zdjęcia publikowanego szeroko przed wakacjami, zdecydował, by takim prezentem obdarować właśnie urzędującego papieża, a i pewnie swojej stadninie zrobić przy okazji reklamę. I chyba to się mu udało, bo po pierwsze papież pokazał, że lubi konie, to jeszcze wie, jak się z nimi obchodzić. Tu zwracano uwagę na to, jak trzyma uprząż konia. Leon czternasty był wzruszony i wydaje się, że mocno zadowolony z takiego prezentu. Teraz może przemieszczać się w dowolny sposób między Rzymem a CastelGandolfo, bo posiada samochody, motocykl, który wcześniej otrzymał też w prezencie, no i konia. Tylko cóż, ta swoboda w przemieszczaniu się to tylko teoria. Niestety niemożliwa do zrealizowania. W przypadku Protona papieżowi pozostaje tylko jazda konna na padoku w Borgo Laudato Si, jeśli tam taki jest, pewnie jest, albo spacer konno po tamtejszych alejkach, alejkach zieleni i ciszy, tak chętnie tam przecież często wraca. Jeśli podobał się Wam ten film, proszę uprzejmie o polubienia. Algorytm, który pomaga nam do Państwa dotrzeć, bardzo lubi polubienia, ale także proszę o subskrypcję. Na liczbę subskrybentów zwracają uwagę ci z kolei, którzy oceniają mój kanał i mnie. Z góry dziękuję.